Endurofina prezentuje.
Po to mamy e-bike'a, żeby to, co nie podjeżdżamy na analogu, podjeżdżać, tak?
No i w zasadzie jeśli nie masz czasu, no to już wszystko wiesz. Cześć! Natomiast jeśli chcesz znać podstawy naszej opinii o tak zwanej SLC, to zapraszam Cię serdecznie.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, Black Bird Bike. Dzisiaj postanowiliśmy sprawdzić przez ten weekend i przez może 2-3 dni sprawdzamy elektryki SL, czyli lekkie bajki z silnikiem TQ, moment obrotowy 50 Nm, bateria 360 Wh. Zobaczymy, z czym się to je i czy ma to sens, czy nie ma to sensu podczas przejażdżek w górach.
Mondraker Neat wersja wyposażenia R. W telegraficznym skrócie. Rama karbonowa ubrana w tak zwane Zero Suspension. Koła przód, tył 29 cali. Z przodu Fox 36, skok 160 mm, tył Fox Float X, skok 150 mm. Koła Mavic E-Cross Ride, hamulce znane i nielubiane SRAM G2, silnik TQ, bateria 360 Wh. Waga według producenta 18,9 kg, rzeczywista 20 kg. Cena katalogowa 35 tysięcy. Ja jadę na rozmiarze L, którego reach wynosi 490 mm, kąt główki 64,5 stopnia, chainstay 450 mm. Stosunek chainstay do front center, wiecie, o co chodzi, to 1,83, tak więc trochę gorzej od Santy, ale nie ma tragedii. Więcej kombinacji było w przypadku roweru Karoliny, ponieważ najmniejsza testówka, jaka była dostępna, była w rozmiarze M, czyli o wiele dłuższa od jej Uno. Dlatego tutaj przełożyliśmy ultra krótki kokpit SQ Lab. Troszkę to załagodziło objawy, ale co do zasady rower był za duży. Cyferki dla M-ki. Reach 470 mm, kąt główki chainstay wiadomo, taki jak u mnie. Stosunek chainstay do front center to 1,78, czyli ok, przy czym Karoliny Uno to 1,72. Tak więc liczymy się z tym, że może Karoliny w cudzysłowie zabraknąć podczas pokonywania zakrętów. Nasze pierwsze wrażenia postanowiliśmy podzielić na dwie części. Pierwsza to trailsy, czyli łatwe podjazdy bez konieczności żyłowania silnika. Druga to klasyczny trip z podjazdami szlakowymi.
W ogóle nie wygląda, wiesz, jak elektryk, nie?
No nie, to raport pośredni mamy z pierwszego wjazdu 291, no 300 metrów przyjmiemy, bo nie, bo ja mam zawyżone, 280 w pionie. Mi zostało 300.
300 metrów w pionie, no.
86% baterii, wspomaganie moje około 400 do 500 W z nogi i oscylował na pierwszej kropce w granicach 100 W. U Ciebie?
U mnie trochę więcej, aczkolwiek ja jestem zdania, że ja mam trochę za mocno ten pierwszy tryb ustawiony, bo on mi za dużo dawał. Ja czasami inaczej, jak już było tutaj taka kiepa pod górę, wydawało mi się, że zmienię tryb, ale po prostu przyłożyłam trochę więcej i było prawie 300, 350 z nogi i on dawał około 120.
No. Jak go wybija do góry.
Poznajemy się z charakterem wspomagania. Na chwilę obecną prądu wystarcza, ale podjazd to jedno, a jak zjeżdża lekki elektryk? Przed nami cygan, który prawdę nam powie.
Ale go w ogóle poderwać do góry to jest, wiesz, krótki kaszel, nie? Jest lekki. Dobra, lecimy dalej? Pięknie. <laughs> No jest szybki, nie? Jedziesz, jedziesz. Wow. Zjechali sobie za czarny las tutaj enduro trailsami. Jak w ogóle opinia, jak w ogóle wrażenia po SLC?
Znaczy, no, wiesz co, i tak, na początek to w ogóle muszę się przyzwyczaić, że ten rower jest o niebo lżejszy, więc on reaguje natychmiast na wszystkie jakieś moje przechylanie, pompowanie i tak dalej, więc ja muszę się przyzwyczaić do reakcji, nie?
Znaczy chodzi o zjazdowe, o może tak.
Że akcja, reakcja jest po prostu teraz dużo, dużo większa niż w przypadku cięższego elektryka, także no ciekawie, na razie ciekawie, zobaczymy jak dalej, nie?
No. Ciekawe, nie? Znaczy ja na pewno jestem in plus, po tym, ja mówię, to są pierwsze wrażenia, słuchajcie, nie myślę, że ja to, że tak powiem, werdykt wydaję. Natomiast moim zdaniem po tych pierwszych paru metrach jest zawieszenie jest tylne, bardzo czułe i mam, nie wiem, czy miałem takie wrażenie, jakby ten rower był przegubowy w zakręcie. Jakby wchodzisz i wychodzisz i on ma taki bardzo mocny ten skręt.
Znaczy
Ja muszę zobaczyć w ogóle, jakie to są widełki z tyłu, ale jest bardzo, mega, mega zwrotny.
zwrot...
Na drugi ogień poleciał kamieniołom, a następnie szyndzielnia. Karolina narzeka na zbyt mocny tryb eko i ma to pokrycie w zużyciu baterii, ponieważ pomimo jej 40 kg mniej, bateria schodzi o wiele szybciej niż u mnie. Ale tego dnia nie bawimy się w ustawianie silnika przez aplikację.
Dojeżdżamy pod szyndzielnię, znaczy tam jest szczyt, tam jest wyciąg i mamy przejechane w tej chwili 1000 metrów w pionie. Oczywiście wszystko szutrami, wszystko w zakresie podjechania na eko, które jest w zupełności wystarczające. Moim zdaniem jest takie jak w moim Sancie też eko na 20 Nm i tak jak twoje, chyba nawet trochę mocniejsze. Ty mówisz, że masz za mocne, nie?
No ja mam za mocno, nie? Ja tutaj słuchaj, spokojnie mogłabym sobie zrzucić troszeczkę.
Także możliwe, że na jutro się tym zajmiemy, że troszkę sobie to w parametrach ustawimy.
Szybki transfer rock'n'rollą. I teraz słuchajcie, taki test krótki, który już coś nam więcej powie, taki sprawdzian. Tutaj ta przecinka, która biegnie bezpośrednio na szczyt Koziej Górki. Bardzo stroma w zasadzie do podjechania tylko na elektryku. Tutaj wykorzystamy tryb turbo oczywiście. 40% baterii u mnie, u Ciebie 30.
30.
Zobaczymy, ile baterii zje krótki, bardzo ostry podjazd. Hej. Oh my god.
Jakbyśmy teraz jechali cygana, na turbo mi zabrał 5%.
Mi 7.
No.
5%, mi 7%. Ale noga podawała około 700-800 W.
A u mnie 400.
Ale to był taki maksymalny pik. Wow, ile w pionie? 70 metrów.
1100.
Powtarzamy cygana i na koniec zrobimy jeszcze stary zielony. Dystans 24 km i 1230 metrów w pionie. Baterie wyczerpane do zera. Teoretycznie dużo, bo objechaliśmy ze wspomaganiem 5 tras, jednak właśnie tras, gdzie dojazd jest szutrowy i nie ma konieczności żyłowania silnika. Tak więc zadowoleni z jazdy zadajemy pytanie, ciekawe jak się to spisze na tripie, ponieważ 1200 metrów przewyższenia to na szlakowe enduro bardzo mało. Reasumując pierwszy dzień, jak na trasy, bardzo udany.
Okej.
Kolejnego dnia lądujemy w Szczyrku. Planujemy zrobić klasyka, czyli Barania Skrzyczne. Ten trip powie nam więcej o przydatności tego silnika i tej małej baterii w środowisku bardziej nam zbliżonym. Zaczynamy jednak od odpalenia aplikacji i ustawienia silnika. Karolina miała rację, jej wspomaganie było ustawione na totalnego lenia. A jak już przy aplikacji jesteśmy? Czas od zainstalowania na telefonach po ustawienie parametrów to jakieś 5 minut. W aplikacji standardowe nastawy dla trzech trybów, czyli maksymalna moc, asysta oraz czułość wspomagania. Aplikację oceniamy jako bardzo dobrą, czytaj, prosta, przejrzysta, łatwo łącząca się z rowerem. Ponieważ mamy do czynienia z silnikiem o połowę słabszym od naszych pełnych e-bike'ów, tryb turbo w tym wypadku ustawiamy na 100%, czyli 300 W.
8 km, 190 metrów w pionie. Pokonaliśmy to w większości bez silnika, tam gdzie było w miarę płasko, lekkie nachylenie. Pokonaliśmy ten dystans bez silnika, ponieważ nie potrzeba tego silnika, ponieważ ten rower te 4 kilo, a nawet się boję myśleć, boję w cudzysłowie oczywiście, co było jeszcze na takim 18-kilowym rowerze, po prostu nie było takiej konieczności, ten rower po prostu jedzie płynnie.
Go! Raport przelotowy 67%, 577 metrów, tak żeby Wam to zobrazować. Przejechaliśmy właśnie ze Szczyrku, minęliśmy w tej chwili Salmopol. Jedziemy drogą Peposz w kierunku, o tam daleko, pod schronisko na Przysłopie. Tam obiad. Prawdopodobnie skorzystamy z doładowania baterii, bo jest tam taka możliwość. Wydaje mi się, że jednak trasy trzeba planować tak, żeby to doładowanie gdzieś tam po drodze było. Siłą rzeczy. Przynajmniej w tym silniku TQ i przy tej baterii 360 bez extendera. Także jedziemy drogą szutrową, kierunek Przysłop. Dobrze, półmetek 29 km, 1000 metrów w pionie, schronisko pod Baranią Górą. Ładujemy. Godzina 14:15, rozpoczęliśmy ładowanie z 30%. Zobaczymy, ile nam będzie po zjedzeniu obiadu. Jakby na spokojnie, obiad, kawa. Tak, elektryk, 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 SLK, SLK, elektryk, elektryk, elektryk. Obiad zjedzony, kawa, ciastko, tak na spokojnie, 50, dokładnie 50, ile? Czekaj, bez 7, 53, 55 minut, dajmy na to, uśrednia, zaokrąglimy ładowania. 2 godziny, czekajcie, odłączam ładowarkę. Ty, 77% jest, Karola. Czyli przez godzinę doładowało z 30 o 47%. No to powiem Wam szczerze, jest ok.
71%, no.
Też 70, ile?
71.
Ja mam 77. To dziwne.
Twoja ładowarka szybciej ładuje?
Albo miałeś, no nie wiem o co chodzi. Miałeś więcej.
Ja mam 31% miałam, no.
No ja też. No, także około 71, 77. Nie wiem, od czego to zależy w zasadzie. Jest, ja myślałem, że mniej, znaczy w sumie tak, no bo to jest mała bateria, no kurde. W sumie nie ma się za bardzo co dziwić, no ale jest to fajne, nie? W zasadzie zjesz obiad, no i jedziesz dalej, nie? Masz jeszcze, no i teraz mamy tak jeszcze 1000 metrów w pionie do zrobienia, spokojnie.
A już mamy 1000 zrobione, nie?
No.
Jeszcze 1000 w pionie, właśnie, ale to ten 1000, o który się tutaj rozchodzi. Dokładnie tydzień wcześniej jechaliśmy tą samą trasą i nasze pełne e-bike'i przejechały tą trasę w 99,9%. Było kilka sekcji, które musieliśmy podprowadzić. Bateria schodziła dosyć szybko, ale jazda była płynna. Jak to wygląda w przypadku lekkiego Mondrakera? Tutaj przejdziemy płynnie do bardzo ważnej funkcji w każdym elektryku – Walk Assist.
Jesteśmy na jednym ze szlaków, które uznaję za, jeśli chodzi o podjazd, trudne. Bardzo dużo wąskich, luźnych kamieni, uślizgujących się spod kół. No i tutaj, znaczy stety, niestety, wynika to z charakterystyki tego roweru. Walk działa tu jak?
No nie mogę brzydkich słów używać na wizji.
Ale nie działa, generalnie nie działa, tak jak w specu.
Ale nie działa. Znaczy ja jestem zdania, że szanowni producenci e-bike'ów, jeżeli używamy walka, my jako użytkownicy, to używamy go w trudnym terenie, tak? Skoro się nie da jechać, czyli podprowadzamy w trudnym terenie. I nie może być tak, że ja lekko puszczam kciuk, bo wybija mi kierownicę na jakiejś nierówności i natychmiast się walk wyłącza. Dla mnie włączenie funkcji walk na zasadzie, że włączam i nie trzymam w ogóle nic i po prostu rower sobie jedzie, to jest niezgodne z przepisami.
Ale to jest niezgodne z przepisami. Niezgodnie z przepisami, ale są na przykład ja mam tak w Shimano, gdzie działało bardzo dobrze, w Boschu nie wiem, jak to działa.
Boschu jest okej.
Po prostu, że jak puścicie na chwilę, dosłownie na przykład na pół sekundy, sekundę i naciśniecie z powrotem manetkę, to on jedzie dalej.
On jeszcze ciąg właśnie.
Tutaj nie, tutaj trzeba go zatrzymać, nacisnąć tryb walk i od nowa w koło Macieju.
Od nowa.
Także jest to uciążliwe.
No nie, no jakby...
Druga sprawa jest taka, że ten rower jest na tyle lekki, że w zasadzie samo pchanie go też nie jest jakoś tam nastręcza dużo problemów, ale nie o to chodzi w e-bike'u.
No jest okej.
E-bike ma nas wyciągać, to jest też jakby element zalet e-bike'a.
No tak.
Idziemy dalej.
No idziemy dalej. Masz...
Kultowy zjazd Beskidu Śląskiego, perła, którą każdy powinien chociaż raz w życiu zjechać. Jedziemy, Karolina prowadzi, skill już pomaga na to, że zjeżdża go dosyć płynnie, także jedziemy. Pięknie. Wow! Wow, wow, wow. Już na całą pupę mokrą.
Walory jezdne lżejszego elektryka myślę, że najbardziej można poczuć na bike parku, na
Na przygotowanych, ukopanych ściechach.
ukopane ściechy. Wydaje mi się mimo wszystko, że troszkę cięższy elektryk na takim szlaku jak tutaj, on pomaga.
Inercja po prostu sama.
Jest tak i no nie jedzie mi się tu nie wiadomo jak lepiej. Inna sprawa, że tu mam inny osprzęt, natomiast
No tu masz, wiesz, tu masz taki, wiesz, secik.
nie widzę przestrzału.
Dobra.
Ja
Nie drążymy.
nie drążymy.
Uhu. No nie, nie zrobiłbym tego, co robię na Sancie, bo przewyższenia będzie może trochę więcej, ale wtedy wszystko jechaliśmy.
Zdradzę, że jest to jeden z wniosków. Na SLC znowu walk assist. Oczywiście, że dystans i przewyższenie daje się we znaki, jednak na pełnym e-bike'u znowu tutaj podjeżdżaliśmy.
20, 25.
Wejście.
Pojedli, popili, skrzyczne wieża jest gdzieś tam, za mgłą, jeszcze już słabo widoczna. Słuchajcie, mamy takie na świeżo opinie na temat SL-ek. 1726 w pionie, 47 km, ty masz trochę więcej, bo ty tam później włączyłaś.
48.
Także wynik i dobry, i niedobry. Właśnie dlatego wstrzymamy się na razie z naszym werdyktem. Zobaczymy, może w trakcie zjazdu coś wymyślimy i na dole jeszcze powiemy. Czerwony do Buczkowic. Ała, kurwa. A mnie obtarła choina, Jezu!
Wow!
Jest nagrywanie. Raz, raz, raz.
Daj mi się też przywitać z widzami, bo wiesz, zawsze jest tak, że ty zaczynasz i...
Ale wiesz, no to jest kontynuacja vloga, nie? To nie...
No to dobra, dobra, okej, to...
No to ty powiedz.
Nie, to ty mów.
Czekaj, czy nagrywa. Dobrze, jesteśmy po dwóch dniach pierwszych wrażeń i przespaliśmy się z tym wszystkim i troszkę...
Teraz ten <laughs> zaczął zaś latać.
To jest następny chuj leci. Mały.
<laughs> Jak nie komary, to... Czekaj, niech przeleci.
Dobra, może przeleci. Po dwóch dniach pierwszych wrażeń, tak to nazwijmy, troszkę poukładaliśmy sobie to w głowie, ponieważ ten rower, ten typ roweru, SL-ka, tak to ogólnie nazwijmy, są oczywiście lepsze, gorsze, mało istotne. Jakby ma chyba tyle samo minusów, co plusów. I to, co ja zauważyłem, ja opowiem swoje wrażenie, potem Karolina opowie swoje wrażenia, tak jakby krótko i na temat streszczając. Jeżeli mieszkałbym w miejscowości podgórskiej, byłbym tak zwanym lokalesem, jeżeli jeździłbym trailsy, na przykład 3-4 szybkie strzały, 1000 metrów, 1100, 200 metrów przewyższenia, gdzie wiem, gdzie się wybijać, wiem, gdzie skoczyć. Jeśli chodzi o traile, właśnie wybicia się, ten rower po prostu jest skoczny, on jest po prostu lekki, przez tą niską wagę on jest po prostu lekki, on leci, on się prowadzi tak jak zwykły rower analogowy. Wtedy bym zdecydował się na SL-kę. Natomiast drugi dzień, który jakby troszkę już rozmył ten zachwyt, to był trip w górach. Słuchajcie, podjazd pod ten kamienisty podjazd, tak to nazwijmy, gdzie dokładnie tydzień temu jechaliśmy odcinek tej trasy. Szlaki to nie traile i szlaki to są takie, często gęsto takie szlaki, których nam się nawet nie chce podchodzić, bo się źle idzie i łatwiej jest i lepiej jest, większą satysfakcją jest je podjechać. I dlatego Karolina teraz powie coś od siebie, bo ja już nie chcę przejść do podsumowania.
Nagadałeś się, nagadałeś się, teraz dajesz mi... No może tak, no bo pierwsze odczucia rzeczywiście, w sobotę jeździło się super, naprawdę czułam, że mogę z tym rowerem zrobić zdecydowanie więcej niż z ciężkim elektrykiem, no bo to jest oczywiste, on jest lżejszy. Odczucia w następnym dniu, to czego najbardziej mi brakło wczoraj w górach, to mocy tego silnika. Nie jego pojemności, tylko jego mocy.
No tak. No tak. No tak.
I naprawdę to mnie wczoraj zirytowało, że w miejscu, w którym poprzednio jechałam na e-bike'u, nie było mowy jechać, mimo że dawałam z siebie absolutnie wszystko.
Tu nawet nie było mowy jechać.
Po to mamy e-bike'a, żeby to, co nie podjeżdżamy na analogu, podjeżdżać, tak?
Mhm. Mhm. Tak.
Zaczęły się jakieś trudności na podjazdach, więc zaczęłam sterować dokładnie tym silnikiem, tak jak robię to w moim e-bike'u, czyli tak jak Paweł wielokrotnie mówi, używać jakby mocy silnika jako kolejnej przerzutki, nazwijmy to tak.
No takie parametru wspomagającego, no.
Dokładnie.
I już zauważyłam, że wystarczyło się przełączyć na chwilkę dosłownie, to tak, żeśmy na Malinowską Skałę podjeżdżali, to ci powiedziałam, popatrz.
Tak. Już nawet było to widać na trailsach, kiedy podjechaliśmy tą kiepę, ten skrót za rock'n'rollą do góry, nie?
Tak, tak. Przełączyłam na tryb turbo i natychmiast po prostu te procenty znikały.
Spadało.
I mimo że on jest lekki, Paweł mówi, spoko, mi się dobrze prowadzi. Tobie się dobrze prowadziło, no bo jesteś większy, jesteś mężczyzną, masz trochę więcej pary w rękach.
Tak.
Mi jednak mimo wszystko było źle ten rower prowadzić, szczególnie, że walk assist tu praktycznie w ogóle nie działa.
Tak, właśnie ktoś, kto jeździ traile, ktoś, kto jeździ po trasach, podjazdach przygotowanych i jakby szutrowych, nie jest w stanie tego docenić braku tego walka.
Na chwilę obecną jakby to na pewno nie będzie mój podstawowy rower, natomiast fajnie mi się na nim jeździło. Były pewne bolączki w trakcie tego dnia, ale zjazdy były przyjemne ogólnie.
Tak, tak. Dobrze, tak więc w sumie z Pszczyńskiego Parku to wszystko na dzisiaj. Do następnego.
Do następnego, cześć!
Cześć.
<laughs> Nie wiem, czy coś z tego wyjdzie, kochanie.
No ja też nie wiem, no. Nagrywało? Chociaż nagrywało.